Trzy, już.
Cicho muszę. 3, 2, 1.
Już nagrywam. Heja. Ze mną jest.
Heja, czyli najlepszy youtuber na świecie, czyli Ahikisan, subskrybujcie mi i lajkujcie moje filmiki.
Boże!
I drugie do mnie lepsze, czyli PokemonMakeFun i trzeci Tebik.
Ja siebie sam nie mogę zareklamować. Wiesz, że wam trochę... Zacząłeś gadać, Kamil, i teraz rozcięło wam obrazki i trochę będzie Kamila widać i trochę ciebie. Jakby co?
Jej!
Nie drzyj mi tego ryja. Mówcie, no mówcie zasady. Przychodzimy do was z prośbą z zaświatów o... Bo... Wieprzu! Z prośbą... Z prośbą o wzięcie
Wszędzie, wszędzie, wszędzie.
udziału
Wszędzie.
w naszym turnieju Pokémon.
Udział.
Ahikisan jest taki mądry i wam teraz powie zasady, które wymyśliliśmy.
Ja wymyśliłem, przepraszam.
Tak, bo jesteś taki mądry, a jak ty masz coś mówić, to ci język do dupy ucieka.
Pierwszą zasadą, którą wymyśliłem ja, było nie używam legend.
Dobra.
Kolejną, kurde, nie dzwoń do mnie, no.
Jaki spam, one się tak kłócą.
To jest druga zasada.
Dobra.
No i
Nie używamy Pokemonów zrobionych przez twórców.
tak. A trzecią zasadą jest to, że używamy tylko Pokemonów od pierwszej do piątej generacji.
Dobra, a jakie są inne jeszcze generacje, jakby się mógł spytać, od pierwszej do piątej?
Nie cicho. To jest chyba pytanie.
Dobra. Kontaktujemy się przez Skype'a. No, zgłoszenia. Boże, padło mi. Jest ktoś? Halo. Dobra, sam będę gadał, jak on nie wróci. Zgłoszenia przyjmujemy pod każdym filmikiem. Ej, jak my to będziemy dodawać? Ja tylko dodam, czy wam prześlę filma?
Możemy przecież zostać nie mam problemu.
Okej, dobra. Mów regulamin zgłoszenia. Nick na YouTube.
Tak. Ty mówisz, dobra, to
Nick na YouTube i nick na Skype'ie. Musicie mieć Skype'a. A jak nie macie, no...
a jeśli nie, no to na prywatną wiadomość na YouTubie.
No właśnie. No i mów coś jeszcze.
No i później tam wylosujemy klub, ale to tam później, nie wiem, tak z 3 dni po wrzuceniu filmiku, czyli w sobotę, tak.
Tak. Chyba cię coś boli.
No co?
Dobra, nieważne. Ja i tak to
Dupa go boli.
Ale bo później nie ma od czwartego do siódmego, nie? To my zrobimy taką.
Dobra. To jak się
No to, że będziecie dodawać tylko osoby, które się podpiszą, jak to będzie, nie?
No dobra. Jeszcze coś chcecie powiedzieć? Aha, są trzy adminy.
I tak, klikajcie w reklamę.
Jest trzech adminów. Ja. Jest trzech adminów. Ja, czyli Tebik. <clears throat>
Ja, czyli Ahikisan, najlepszy youtuber na świecie i kupcie mi tę taczkę.
Ta, on chce...
Ja, czyli drugie najlepszy PokemonMakeFun, nie kupcie
A Maseło?
I nie kupujcie taczek.
A ja powiem, pamiętajcie, Ahikisan chce taczkę wystąpić od Juliego.
Cicho nie, chcę kupić.
Dobra. Kończymy? Dobra, zgłoszenia wiecie gdzie chyba. A jak chcecie, macie jakieś pytania, to do mnie, do Kamila albo do Ahikisana.
Tak, no.
Cześć.
Słuchajcie się.
No mów!
No to jeszcze, jak to zadawam Skype z Ahikisana, ale potem już to w opisie, nie? No dobrze.
No i też, i Kamila też będzie. Cześć.
No, dobrze, to ja się z wami żegnam, tak jak Pokemon Fan. No i ja się z wami żegnam i oglądam.
Wow, nie zareklamowaliście się na końcu, to dobrze.
Ja. Dobra, chodź.
No już, ja czekaj, muszę to wyłączyć jakoś. O, stój.